A teraz ważna informacja dla rodziców dzieci w wieku przedszkolnym. Rusza nabór do placówek. Miejsc nie powinno zabraknąć, ale warto zapoznać się z regulaminem i złożyć wniosek w pierwszym terminie. Pierwszy etap postępowania rekrutacyjnego miał miejsce jeszcze w lutym. Do 17 dnia miesiąca rodzice musieli złożyć w przedszkolach, do których chodzą ich pociechy, deklarację o kontynuowaniu wychowania przedszkolnego. Rodzice, którzy zamierzają zapisać dziecko do innego publicznego przedszkola niż to, do którego dotychczas uczęszcza, muszą pamiętać, że ich dziecko uczestniczy w rekrutacji na tych samych zasadach jak dziecko zapisane do przedszkola po raz pierwszy.
Rusza nabór do przedszkoli raciborskich. Od 3 do 21 marca rodzice dzieci w wieku przedszkolnym mogą zgłaszać kandydatury swoich dzieci do raciborskich placówek. Zgłaszać mogą się zarówno dzieci z Raciborza, jak i spoza naszej gminy.
Nabór prowadzony jest na rok szkolny 2025-2026, a udział w nim mogą wziąć dzieci urodzone w rocznikach 2019-2022.
Postępowanie uzupełniające będzie w maju, natomiast wyniki pierwszego naboru i lista zakwalifikowanych dzieci będzie udostępniona 10 kwietnia.
Rodzice kandydata zakwalifikowanego do przedszkola są zobowiązani do potwierdzenia woli uczęszczania do tego przedszkola w terminie od 11 do 17 kwietnia do godziny 15. W przypadku większej liczby kandydatów niż liczba wolnych miejsc, na pierwszym etapie postępowania rekrutacyjnego stosuje się tzw. kryteria ustawowe, takie jak wielodzietność czy niepełnosprawność. Rekrutacja prowadzona jest internetowo.
Zgłoszeń kandydatów należy dokonywać za pomocą strony internetowej Wulkan, do której link oczywiście podajemy na naszej stronie internetowej Urzędu Miasta, a po zgłoszeniu tej kandydatury należy również do przedszkola pierwszego wyboru donieść wydrukowane dokumenty.
Do oddziałów integracyjnych i oddziału specjalnego w przedszkolu nr 24 dzieci posiadające orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego wydane przez publiczną poradnię psychologiczno-pedagogiczną przyjmowane są poza systemem rekrutacji. W celu zapisania dziecka do tych oddziałów rodzic powinien zgłosić się do dyrektora przedszkola nr 24.